Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś lecimy z drugą odsłoną serii gry Little Nightmares. Jak zapewne wiecie, jesteśmy świeżo po przejściu jedynki i wszystkich D L C, które były zawarte w podstawowej części gry. W dwa tysiące dwudziestym czwartym zapowiedziana jest trzecia odsłona gry, więc my sobie odświeżamy tą historię, a tak naprawdę ja będę przechodził ją po raz pierwszy na nowo. Pierwszą część już miałem przyjemność grać u znajomego, nie znałem do końca historii. Jeśli nie widzieliście u nas na kanale, to serdecznie was odsyłam do pierwszej właśnie odsłony gry, ponieważ była naprawdę dobra, a D L C, zakończenie, no nie chcę sadzić spoilerów, ale aż wywołuje u mnie gęsią skórkę do dnia dzisiejszego. Tak więc myślę, że nie mamy co przedłużać i wciskamy sobie nową grę. Bierzemy pusty zapis i zobaczymy, gdzie nas poprowadzi. Jestem ciekawy, czy ta historia będzie bezpośrednio nawiązaniem. No właśnie, mamy chyba te schody. Nie, to jest jakieś pomieszczenie. No dobra. Widzimy drzwi chyba z okiem. Motyw przewodni pierwszej części gry. To oko nas prześladowało troszeczkę na każdych drzwiach. To światło, które padało i wypalało naszego ludka. O, proszę bardzo. Czyli to nie jest historia naszego koleżki w żółtym płaszczu. A ja spodziewałem się tutaj raczej kontynuacji jego przygód. Przepraszam za zwiechę. No dobra, zobaczymy. Poznajemy w takim razie nowego bohatera. A wy, drodzy widzowie, standardowo nie zapomnijcie tutaj o komentarzu, jeśli chodzi o dźwięk. Czy wszystko jest ok, czy nie jest za głośno, czy nie jest za cicho. A jak na razie widzę, że sterowanie pozostało takie samo jak w przypadku pierwszej części gry. No już nie mogę się doczekać tej fantastycznej historii. Przy pierwszej części naprawdę świetnie się bawiłem. Kucamy pod kontrolem jak zwykle. Więc myślę, że tutaj twórcy nas chyba nie zawiodą. Oj, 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 oj. <laughs> Zaczyna się mroczny klimacik. Weźmiemy sobie tego buta, bo czemu nie? Ale nic chyba z nim nie zrobimy.
Mogę się złapać jego nogi? Nie. Nie doskoczymy do tego wora, ale może lepiej tak dla nas, żeby go nie ruszać i zostawić go w świętym spokoju. Oj, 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 no to zaczynamy. Jestem ciekawy, bo także po zakończeniu D L C była taka cutscena. Oj, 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 ja tu chyba nie chcę wskoczyć na to, bo to by się źle skończyło, chyba pułapka jakaś. E, wracając do tematu, po zakończeniu D L C pierwszej części gry mieliśmy taką scenę z telewizorem i tam była prezentacja jakiegoś gościa na zasadzie Slendermana. To był enemy z takiej jednej gry, który do dnia dzisiejszego wywołuje u mnie niepokój. Nawet chyba powstał film z tego, co pamiętam, o Slendermanie. I tutaj taka postać z długimi łapami i nogami była przedstawiona, bo Johnny Długie Ręce był już, ale to na pewno... Łe! Biegnij! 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 Dawaj! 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 Jezu! Ale się przestraszyłem. I to już jest taka droga bez powrotu, bym powiedział. Ja mogę wejść do tego konara? Tak, możemy, super. No, na razie sprawnie nam idzie, ale jeszcze nie poznaliśmy naszego głównego enemy. No, ale wracając do motywu tego sprzed toczenia się tej rolki, no chyba wątek Johnny'ego Długie Ręce został zakończony. Wątpię, żeby się tu pojawił. A na pewno jakichś nowych wrogów poznamy wraz z tokiem rozgrywki. Dobra, czy ja mam tu skoczyć i się złapać? Ja coś czuję, że to za chwilę źle się skończy. Uuuu, i mamy pierwszą wysiadkę. Dobra, czyli tu nie mogę tak po prostu zeskoczyć. To co ja mam tu zrobić?
O, właśnie chyba tak musieliśmy zrobić, dobra. Widziałem tą skrzynkę za drugim razem, jak spadaliśmy, więc tak mówię, a stestujemy. I opłaciło się. No jestem też ciekawy, czy poziom łamigłówek będzie tak trudny jak w dodatku Secrets of the Maw, bo tam ta końcówka była naprawdę dość mocna, jeśli chodzi o poziom trudności. Dobra, tutaj widzę, że jest niefajnie. Jajajajaj, to siatka była, Jezu, zawału dostałem. O! Dobra, ja wiem, co tu trzeba zrobić. Ja myślałem, że to jest po prostu taka otoczka. Git. Ale kto te pułapki zastawia tutaj na nas? To nie jest normalne. Tu kolejna pułapka na niedźwiedzie. Jedna jest zamknięta. Omijamy wszystko dla bezpieczeństwa. Tu badyla ktoś wsadził. O proszę! To już takie interakcje tutaj są. Jezu kochany. Ja zawału zaraz dostanę. Oj, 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 oj. Czy te szyszki też są niebezpieczne? Pewnie trzeba nimi rzucić. A? Dobrze. Hmm. Dobra, ja sobie wezmę te szyszunie. Dobra, tu już chyba możemy wejść normalnie.
O Jezu! O mały włos. Da się tu wejść do tego drzewa? Nie, to jest po prostu taka szrama, nazwijmy to. Myślałem, że może jakaś kryjówka ze znajdźką. Oj, tu jest coś za bardzo podświetlony ten obszar. Nie podoba mi się to. Jakaś chata. I małe klatki na ludziki. To nie wróży nic dobrego, drodzy widzowie. Tu coś jest? Nie. Ale co nasz koleżka tu w ogóle robi? Oj, wracają wspomnienia z kucharzami. Dostaliśmy osiągnięcie. A co niby mogłoby tu być? Aha, tu nic nie ma więcej. Dobra. Nie wiem, czy dobrze idziemy. Zebrane czapki możesz zakładać w menu pauzy. Zobaczmy to. Czapki jest. <laughs> Mamy czapkę. O, i super. Czyli są jakieś znajdźki jednak. Dobrze, mamy szopa. Podoba mi się. Nazwijmy to, że nasz ludzik jest teraz bardziej ludzki. Da się tu coś zrobić? Nie. No dobra, to idziemy do tamtych drzwi.
Tak, staram się przyjrzeć tym zdjęciom na górze, ale bardzo niewyraźne są. Tak, szukam nawiązań do pierwszej części gry, wiecie. Chcę zobaczyć, czy coś ciekawego znajdziemy. A tutaj mamy maszynę do szycia i ten tasak wbity w tą szafkę, niezbyt to dobre. <gasps> Jak tam się dostać? Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić tutaj. Nie mogę wejść w interakcję z tymi drzwiami. Rzucanie tą kulką też nic nie daje. A możemy wyrwać tasak? O, urwałem rączkę. No niestety, nie siadło. O, ale mamy siekierę. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze jest, ale nie widzę. Haha, dawaj, dawaj. Widzę, że tutaj chyba samoobrona jakaś będzie stosowana. Chodź, nie bój się. Cutscena. Jak w więzieniu na ścianach, zobaczcie, nie wiem, czy on liczył dni. Zostawił nas? Chcę zobaczyć, czy coś tam jest na górze. Łe. Nie tak to się sprawdza. Jeszcze raz. Nie, tam na górze nic nie ma. Tego, co widzę. Okej. Wiecie, możliwe, że ja tu szukam interakcji, a tu wcale interakcja nie jest potrzebna. Widzę, że nasz koleżka pobiegł schodami na górę. Lećmy za nim.
Te drzwi nie były otwarte. O! Ale dobra, to są chyba kukły. Czy to są kukły? Tak mi się wydaje. Jezu, ale creepy. No. Ja chcę szybko na górę. O Jezu. No i dobra, drodzy widzowie. Jesteśmy na strychu. I wiecie co? Myślę, że to chyba starczy, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zaczyna się robić mrocznie. I wygląda na to, że nasz główny bohater będzie miał towarzysza i na razie rozgrywka nie ma nawiązania do pierwszej odsłony gry. No ale cóż, jeśli chodzi o fabułę, przyjdzie nam ją rozwiązywać. Mam nadzieję, że wspólnie, mam nadzieję, że jesteście zajarani drugą częścią u nas na kanale z tej gry Little Nightmares. I cóż, dajcie znać w komentarzach jak zwykle, co sądzicie. I do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło i yo!